Choć lidzbarski amfiteatr dumnie prezentuje się przy Małym Jeziorku już od kilku miesięcy, to jego uroczystego otwarcia dokonano dziś, czyli dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To wielki dzień dla naszego miasta, w związku z czym świętować to wielkie wydarzenie oprócz mieszkańców przybyli samorządowcy różnego szczebla z wiceprezydentem Cittaslow włącznie.
Gmina Lidzbark jest częścią naszej wielkiej rodziny Cittaslow, to jest prawie trzysta miast na całym świecie, a trzydzieści siedem w Polsce, z czego aż dwadzieścia siedem leży na Warmii i Mazurach. No a ta inwestycja jest częścią ogromnego przedsięwzięcia, które nazywa się w sposób bardzo skomplikowany. Otóż jest to ponadlokalny program rewitalizacji miast Cittaslow województwa warmińsko-mazurskiego. Nazwa długa i e, no, trochę męcząca, natomiast inwestycje wręcz przeciwnie, tak jak ten amfiteatr tuż obok mnie. Przepiękne miejsce, przepięknie zrealizowane. Ja myślę, że będzie służyć mieszkańcom Lidzbarka położonego nad przepięknym Welem. Współpraca z burmistrzem Sitarkiem układa się idealnie, tym bardziej, że jest jednym z ważnych członków naszego stowarzyszenia. Pełni rolę w zarządzie międzynarodowym, którego siedziba jest we Włoszech. Miałem przyjemność w tym roku, a właściwie dokładnie przed tygodniem, przesłać na ręce prezydenta Mirgoliniego we Włoszech ponownie kandydaturę burmistrza Lidzbarka jako członka zarządu międzynarodowego. Zaakceptowana jest ta kandydatura przez wszystkich członków stowarzyszenia w Polsce i myślę, że podczas głosowania we Włoszech nadal będzie wspierał nas swoją pracą w gremiach międzynarodowych.
Dzisiaj bardzo ważny dzień, długo wyczekiwany przez naszych mieszkańców. To kolejny obiekt, który wpisze się, myślę, na stałe, na stałe na mapę kulturalnych miejsc naszego miasta i gminy. To miejsce, które ma łączyć, to miejsce, które będzie łączyło wszystkie grupy wiekowe, bo myślę, że to będzie arena, na której występować będą zarówno przedstawiciele żłobka, przedszkola, a z kolei na seniorach skończywszy. To miejsce, gdzie mieszkańcy o różnych talentach będą się spotykali. Już dzisiaj rozpoczynamy weekend z Mikołajem Kopernikiem, weekend, podczas którego będą nie tylko występy muzyczne, pokazy magii, pokazy sportowe, kino oraz wieczorne oglądanie gwiazdozbioru, więc wiele się będzie działo w Lidzbarku. Cieszymy się, że już niebawem będziemy mogli na równi mieć ofertę, ofertę turystyczną, ofertę rekreacyjną, ofertę kulturalną na równi z Giżyckiem, na równi z Mrągowem. To miejsce typowo kameralne, to miejsce niededykowane wielotysięcznym imprezom, ale właśnie dedykowane imprezom wewnętrznym, takim, podczas których nasi mieszkańcy mogą spotkać się, podczas których Nasze szkoły mogą chociażby zorganizować swoje przedstawienia i już dziś występy teatralne, występy kabaretowe właśnie na tej scenie. Ale dofinansowanie i projekt, który zrealizowaliśmy, to nie tylko budowa samego obiektu, to także wyposażenie Domu Kultury, to oświetlenie, to nagłośnienie, to kino plenerowe, które pozyskaliśmy, więc rzeczywiście ta baza kulturalna, myślę, że znacznie się dzięki temu projektowi poprawi.
To jest bardzo ważne dopełnienie jakby zamknięcia infrastruktury takiej dedykowanej lokalnym mieszkańcom miasta Lidzbarka, ale co ważne też dla gości, dla turystów, więc amfiteatr pod dachem będzie stwarzał takie warunki, gdzie wszelkiego rodzaju uroczystości czy koncerty, czy eventy, imprezy będzie można bezpiecznie organizować i to jest doskonałe uzupełnienie oferty turystycznej. Myślę, że pan burmistrz z samorządem miasta Lidzbarka bardzo dobrze to zadedykował, a co najważniejsze uzyskał dofinansowanie z Regionalnego Programu Operacyjnego, także będziemy dalej współpracować w tym zakresie. No to się też wpisuje poprzez prowadzenie wszelkiego rodzaju działań, bo do tego projektu między innymi taka konferencyjność w wymiarze kulturalnym w tym amfiteatrze na temat Mikołaja Kopernika będzie realizowana, także wszechstronnie i o Koperniku również będzie można tutaj mówić w sposób taki dedykowany dla mieszkańców i dla gości Lidzbarka. To jest już taka powszechna rola wychodzenia kultury na zewnątrz. Ważne, że ten amfiteatr, jak nieliczne w regionie, ma możliwości przeciwdziałania wszelkim zjawiskom pogodowym, konkretnie chodzi o deszcz, jest dach. W Ostródzie taki amfiteatr również występuje, a myślę, że organizowanie świąt na świeżym powietrzu jest taką atrakcyjnością naszego regionu Warmii i Mazur, także amfiteatry są potrzebne w regionie i cieszę się, że w Lidzbarku już dzisiaj następuje otwarcie i wykorzystanie tego ważnego obiektu o charakterze społecznym.
Obiekt jest przepiękny. Ja myślę, że jego szczególną wartością jest to, że jest świetnie wkomponowany w przepiękną przyrodę, która otacza ten amfiteatr. Zbiornik wodny, przepięknie zaaranżowana zieleń. No, widać tutaj naprawdę zmysł dobrego gospodarza.
To nie było zwykłe otwarcie i nie skończyło się na przecięciu wstęgi. Przygotowano wiele innych atrakcji na czele z Gwiazdą Wieczoru, koncertem Stefano Terracino.
Bikini pęk, nie wiem, czy dobrze mówię. A prawda wstępna i namiętna się o naszym życiu ma taki dźwięk. Błękitne twe oczy świecą zbyt błękitne, twe szarości dnia. Ambitnie poczyna sobie zbyt ambitnie, ambicja twa. Zaszczytnie Jeśli wygrywasz, to zaszczytnie, tylko o krok w dół, ale krótko. I sprawia ledwo wybitnie, że pół pochyły równy sunę w dół. Ale trudno. Idziemy po prostu. Dziękuję.